Nabywając ETF-y w naturalny sposób się dywersyfikujemy. W momencie, kiedy nabywamy ETF na przykład na S&P 500, wówczas nie musimy sami nabywać akcji 500 spółek, ale mamy już konkretnego jednego ETF-a, który odzwierciedla ruch całego indeksu, całego sektora. Natomiast w sytuacji, kiedy chcemy dodatkowo dywersyfikować się o jakieś inne instrumenty, być może obligacje albo surowce, to musimy też pamiętać o tym, żeby cały nasz portfel złożony z ETF-ów był wystarczająco zróżnicowany. Nie musimy tylko i wyłącznie inwestować w ETF-y oparte na akcjach, ale możemy także inwestować w ETF-y oparte na obligacjach albo też na surowcach. W ten sposób w momencie, kiedy jeden ETF straciłby na wartości, drugi mógłby to równoważyć zyskiem.